Historia polskiego udziału w Unii Europejskiej, w ogóle udziału chyba wszystkich państw tak zwanej nowej Unii w Unii Europejskiej, no to jest historia po pierwsze trochę oszukańczego dealu, który został w, na samym początku dwudziestego pierwszego wieku zawarty, gdzie inne warunki nam przedstawiano, inne propozycje nam składano niż te, które były potem wykonywane. A w ogóle cała historia Unii Europejskiej, no to jest historia postępującego poszerzania kompetencji unijnych i odbierania kolejnych atrybutów suwerenności w państw narodowych w taki, w, na bardzo różne sposoby, tak? Ale najczęściej nie poprzez zmianę traktatów unijnych, tylko raczej wyinterpretowywanie z nich nowych rzeczy, o których założycielom Unii Europejskiej się nawet nie śniło, czy zawieranie jakichś obiegowych porozumień pomiędzy, pomiędzy różnymi organami i państwami. No tutaj czymś, co przeszło w mojej ocenie ze zbyt małym echem, to było to, co się zdarzyło w zeszłym roku, czyli wprowadzenie, czy uzyskanie przez Unię Europejską, przez Komisję Europejską zgody na wprowadzenie unijnych podatków i na zaciąganie unijnego długu publicznego. Ta oczywiście zgoda została udzielona pod jakimiś warunkami, że to są określone podatki i one mają być dopiero przedmiotem dalszych prac, że ten dług publiczny to jest w bardzo konkretnym celu i z określoną kwotą, natomiast no jest to precedens, z którego w przyszłości będzie bardzo trudno się wycofać i jest to moment, w którym Unia Europejska zaczyna rzeczywiście nabierać atrybutów już nie organizacji międzynarodowej, ale faktycznie federalnego państwa. No to jest i nakładanie podatków, i zaciąganie długu publicznego. No to jest dwa bardzo ważne punkty na bardzo krótkiej liście rzeczy, które mogą robić zasadniczo wyłącznie państwa. I to zostało wprowadzone bez zmiany traktatów unijnych, bez nadawania Unii Europejskiej jakichkolwiek nowych kompetencji. Fakt, za zgodą wszystkich państw członkowskich Unii Europejskiej. Niestety tutaj rząd Mateusza Morawieckiego nie skorzystał z okazji, żeby tę galopującą integrację unijną powstrzymać czy, czy przyhamować. Natomiast no, tak czy owak, wydaje się, że nie można tutaj mówić o, o faktycznie legalnym poszerzeniu unijnych kompetencji. No tutaj doszło do jakiejś <clears throat> w zasadzie nieformalnej zgody na objęcie przez Unię całkowicie nowych atrybutów suwerenności, przeniesienie istotnej części suwerenności z państw członkowskich do Unii Europejskiej. I jesteśmy no, rok później i już po pierwsze plujemy sobie w brodę, tak? Tutaj Stało się dokładnie to, przed czym my jako narodowcy, jako Konfederacja ostrzegaliśmy rok temu, że, że to tym się skończy, czym obecnie się skończyło, to znaczy szantażem, że jak Polska się nie podporządkuje, to tych pieniędzy pochodzących z długu publicznego nie otrzyma, a spłacać ten dług będzie musiała tak czy inaczej. No i jednocześnie, jednocześnie ta cząstka suwerenności została nam znowu odebrana. W tym wypadku wydaje się za nic, tak? Bez, bez żadnej korzyści po stronie, po stronie państwa polskiego. Także no tutaj, jeśli mielibyśmy stawiać diagnozę, czy warto było ten fragment suwerenności oddawać, no to niestety odpowiedź jest jednoznacznie negatywna. <clears throat> Jeżeli chodzi o znaczenie prawne tego wyroku, to ja osobiście oceniam jego prawne znaczenie jako bardzo niewielkie. Ten wyrok w zasadzie powtarzał tylko pewne oczywistości. Tutaj dwie główne myśli, które się w, w tym wyroku pojawiają. To jest pierwsza, że konstytucja stoi w polskim porządku prawnym wyżej niż umowy międzynarodowe, co jest wprost wynika z konstytucji. A druga to jest taka, że Unia Europejska <clears throat> nie może przekraczać swoich kompetencji, no co jest kolejną oczywistością. <clears throat> Przepraszam bardzo. Kolejną oczywistością, tak oczywistą, że w zasadzie nawet nie wymagającą zapisania, no to jest po prostu najstarsza zasada prawa, czyli że umów należy dotrzymywać. Także tutaj jakichś skutków prawnych, żeby wprowadzały jakieś, jakieś nowe przepisy czy jakąś rewolucyjną interpretację istniejących przepisów, to tutaj nie ma. Natomiast to, że to znaczenie w takim ściśle formalno-prawnym ujęciu jest niewielkie, to nie zmienia tego, że znaczenie polityczne tego wyroku jest bardzo duże. Nawet jeżeli to, co ten wyrok mówi, to są oczywistości, no to polityka ma to do siebie, że czasami powiedzenie w odpowiednim momencie i odpowiednio głośno pewnej oczywistości ma duże znaczenie i wywołuje realne skutki, nie tylko polityczne, ale też w dłuższej perspektywie prawne. Także ten wyrok ma przynajmniej potencjał, żeby być tutaj rzeczywiście wyrokiem istotnym i pewnym kamieniem milowym nie tylko nawet dla Polski, ale dla, dla całej Unii Europejskiej, po prostu wpisując się w generalną linię tworzenia pewnego oporu przeciwko temu właśnie bezprawnemu, samowolnemu poszerzaniu przez Unię Europejską swoich kompetencji. Pytanie, czy będzie to taki tylko pojedynczy kłos, który zostaje przez ekipę rządzącą wykorzystany jako, powiedzmy, taki sztandar, który ma udowadniać elektoratowi PiSu, że, że oni jednak walczą o tę naszą suwerenność, czy też, czy też faktycznie coś za tym pójdzie. No bo obserwując dotychczasowe działania, te realne czyny, jakie jakie, jakie PiS w kolejnych swoich odsłonach, w kolejnych rządach wykonuje, no to niestety przy powodów do optymizmu to nie daje. No ciągnąc, ciągnąc tutaj dalej tę anegdotę z krzesłami, to wygląda trochę tak, jakby w, dla swoich własnych wyborców PiS tworzył obraz, jakiś puszczał film, że oni się z krzesłami od Unii Europejskiej odsuwają, podczas gdy w istocie to, co się naprawdę dzieje, to jest nie tylko przysuwanie krzesła, ale wręcz wchodzenie Unii Europejskiej na kolana poprzez, poprzez bez, bezdyskusyjne akceptowanie kolejnych postanowień i, i te kilkanaście lat temu zaakceptowanie traktatu lizbońskiego i w ostatnim czasie entuzjastyczną zgodę na wprowadzenie unijnych podatków, długu publicznego, mechanizmu praworządności i cały szereg jakichś drobnych ustępstw, kapitulacji, akceptacji, poszerzania kompetencji unijnych po drodze. No niestety, niestety do tej pory to, co się w Polsce dzieje, to jest w zależności od tego, czy rządzi ekipa Platformy, czy PiSu, to różni się tylko retoryka, tylko jest pewne hasła są podnoszone prounijne lub antyunijne, natomiast na poziomie realnej polityki no to wygląda to cały czas tak samo i jest to no, polityka euroentuzjazmu, czy bez, bezdyskusyjnego akceptowania wszystkiego, co Un-, czego Unia Europejska rzeczywiście zażąda, co sobie wymyśli i co wystarczająco twardo postawi. Także wyrok ten ma swój potencjał i ten potencjał być może uda się jakoś wykorzystać, natomiast niestety obserwując te działania, które do tej pory były, były przez rząd Mateusza Morawieckiego podejmowane, no to ja niestety entuzjastą tutaj nie jestem. Obawiam się, że według wszelkiego prawdopodobieństwa za kilka lat, patrząc wstecz na realne skutki tego wyroku, to stwierdzimy, że był to wyrok pozbawiony większego znaczenia i tylko medialny fajerwerk. Mam nadzieję, że, że tak nie będzie. Myślę, że można spokojnie postawić tezę, że w części z tych państw wynikało to po prostu z takiego narodowo, narodowo szerokiego poczucia własnej wartości. To znaczy z tego, że czy u Niemców, czy u Francuzów to jest po prostu dla całego społeczeństwa oczywiste, że oni mają ostatnie słowo co do porządku prawnego w swoim kraju. I no, są to warunki, których w Polsce niestety nie mamy, tak? W przybliżeniu połowa polskiego społeczeństwa nie podziela przekonania, że, że to w Polsce powinny zapadać ostateczne decyzje i jest gotowa tutaj tę kompetencję cedować na, na Unię Europejską. No w Polsce niewątpliwie do tego wrzenia dodaje też fakt, że po prostu jest określony kontekst polityczny. Kontekst bieżącego konfliktu, kontekst wyroków Trybunału Sprawiedliwości Unijnego, które, które są w Polskę wymierzone i w odróżnieniu od wyroków Zapadających przeciwko innym krajom są bardzo konsekwentnie, wręcz agresywnie egzekwowane. Także no to się po prostu bardzo mocno wpisało w bieżącą walkę polityczną, co przynajmniej w części tych wyroków zapadających w innych krajach miejsca nie miało. Realizować. Polityka unijna jest przez rząd PiS prowadzona na użytek wewnętrzny, po to, żeby wzmocnić, utwierdzić w poparciu, czy, czy nawet poszerzyć swój własny elektorat. I cierpi na tym właśnie ta polityka unijna, zagraniczna i polski interes narodowy. Efektem jest właśnie to, że również Unia stwierdziła, tak Komisja Europejska czy, czy Trybunał Sprawiedliwości, że o, tutaj na przykładzie Polski można pokazać, że na tych, którzy się Unii sprzeciwiają, to spada karząca ręka Unii Europejskiej. No i efekty tego widzimy właśnie chociażby w przypadku, w przypadku Turowa, czy w przypadku orzeczenia o, o Izbie Dyscyplinarnej, bo tutaj też trzeba wskazać, że dużo pretekstów do tego typu wyroków i jakichś sankcji przez Trybunał nakładanych jest, jest po prostu temu Trybunałowi dawane. Także rozwiązania tego problemu trzeba szukać w sferze politycznej. Odpowiedzią pożądaną byłoby oczywiście to, żeby trochę mniej gadać, trochę więcej faktycznie robić i wykazywać trochę większą skuteczność w swoich działaniach, żeby jakoś tutaj, zachowując asertywność, zachowując interes narodowy, porozwiązywać te kwestie. Odpowiedź, która, która no będzie przez rząd zapewne udzielona, to jest taka, że po prostu dojdzie na wszystkich tych kolejnych frontach, na których się ściera, ścieramy z Unią Europejską, dojdzie niestety do kapitulacji, którą rząd PiS będzie próbował sprzedawać jako swoje zwycięstwo albo przeprowadzać na tyle po cichu, żeby nikt tego nie zauważył. Natomiast no, w obszarze realnych interesów narodowych to, to wszystko zmierza w kierunku bardzo poważnych szkód, jakie Polska poniesie. Niestety nic nie wskazuje na to, żebyśmy my byli w stanie tych wyroków, tych wyroków Trybunału Sprawiedliwości nie wykonać czy przetrzymać. Powinniśmy oczywiście ich nie wykonywać, przetrzymywać, czy no, w jakiś sposób tę kwestię rozwiązać. Natomiast dysproporcja sił jest taka i nieporadność działania rządzących jest tak duża, że prawdopodobnie skończy się niestety na, na kapitulacji. Wszelkie działania rządu zmierzające do tego, żeby chronić polski interes i polską suwerenność, będę zawsze wspierał i kibicował. I zdaję sobie oczywiście sprawę, sam zresztą też wspominałem o tej dysproporcji sił, natomiast no nie można zamykać oczu na fakt, że to w efekcie działań rządu PiS Polska w ogóle znalazła się w tej pozycji kozła ofiarnego, na przykładzie którego Unia Europejska prezentuje, co zrobi niepokornym. To jest efekt nieudolności dyplomatycznej i właśnie podporządkowywania spraw unijnych jakimś wewnętrznym, marketingowym potrzebom swojego elektoratu, że my w ogóle w takiej, w takiej sytuacji się znaleźliśmy i że w A patrząc szerzej, to jest efekt działania w ogóle całej klasy politycznej, tej pookrągłostołowej, czyli przede wszystkim PiSu i Platformy, że jesteśmy też państwem tak słabym, tak dalece uzależnionym od Unii, tak bardzo niezdolnym do zrobienia czegokolwiek przeciwko Unii. Oczywiście nie zamierzam tu twierdzić, że my mieliśmy kiedykolwiek perspektywy na to, żeby wejść jakąś taką pozycję, jaką choćby miała Wielka Brytania, gdzie przecież też ta dysproporcja e, istniała. Natomiast no, przez te ostatnie kilkanaście lat można było wiele zrobić, żebyśmy jednak pozycję i gospodarczą, i dyplomatyczną mieli znacznie mocniejszą niż mamy. I to no, odpowiedzialność i PiSu, i Platformy, że, że jesteśmy po prostu faktycznie, że ta dysproporcja jest faktycznie tak wielka, jak jest, że jesteśmy w ujęciu dyplomatycznym, gospodarczym państwem tak słabiutkim wewnątrz Unii, jakim jesteśmy. Zapytał pan prowadzący, czemu nie wyjdziemy z imprezy, na której nam się nie podoba. No właśnie częścią zasadniczą powodu, dlaczego na imprezie nam się nie podoba, to jest to, że nie możemy z niej wyjść. Nie możemy z niej wyjść, bo jesteśmy przez te ostatnie siedemnaście lat beznadziejnie uzależniani od Unii Europejskiej na poziomie gospodarczym i handlowym, na poziomie politycznym, nawet na poziomie takim banalnie legislacyjno-administracyjnym, gdzie mamy w Polsce bardzo dużą część klasy urzędniczo-politycznej, która po prostu jedzie na prawie tworzonym w Unii Europejskiej i mogłaby mieć bardzo poważny problem z odnalezieniem się w rzeczywistości, gdzie to z powrotem na ich barkach spoczywa e, odpowiedzialność za tworzenie prawa i funkcjonowanie państwa polskiego. W związku z tym no, pytanie nie jest w tej chwili, czy my w tej chwili chcemy przeprowadzić Polexit, bo na to nie ma i zgody, zgody polskiego społeczeństwa i, i po prostu fizycznej, gospodarczo-politycznej możliwości. Natomiast to, nad czym powinniśmy bardzo mocno pracować, to nad przygotowaniem Polski do tego, żeby zdolność do opuszczenia Unii bez, bez przechodzenia katastrofy gospodarczo-politycznej, żeby tę zdolność uzyskać. I to jest, to jest coś, nad czym powinniśmy pracować nie tylko dlatego, że chcielibyśmy docelowo wyprowadzić Polskę z Unii Europejskiej, ale nawet gdybyśmy nie chcieli, czy nawet jeżeli ktoś, ktoś po prostu ma pogląd, że nie chce, żeby do tego doszło, to trzeba brać pod uwagę, że jakby samodzielna decyzja Polski o opuszczeniu Unii to nie jest jedyny wariant, który jest w perspektywie kilkunastu czy kilkudziesięciu lat możliwy. Może być taka sytuacja, że Dla większości społeczeństwa polskiego czy klasy politycznej obecna sytuacja jest w miarę komfortowa. Natomiast za kilka, kilkanaście lat dojdzie do takiego zaostrzenia tego, tego europejskiego reżimu, że jednak dotrze do Polaków, że dobra, wystarczy, dość, stop, wychodzimy z tego. Może być sytuacja, nie może być, co ciekawe, przynajmniej pod względem prawnym, sytuacji odwrotnej, że to Unia stwierdza, że już więcej Polski nie chce i nas z Unii wyklucza. Traktat nie przewiduje możliwości wykluczenia państwa członkowskiego. Natomiast daje Unii Europejskiej takie narzędzia, że gdyby po stronie tej klasy politycznej europejskiej zapadła decyzja, no, że Polskę trzeba z Unii wypchnąć, to mają narzędzia do tego, żeby tak nam uprzykrzyć życie, tak nam podbierać prawa, które mamy jako państwo członkowskie, że no prędzej czy później nas zmuszą do podjęcia tej decyzji o polexicie i to też jest jakaś możliwość. No jest wreszcie wariant po prostu rozpadu Unii Europejskiej, czy to stopniowego przez wychodzenie kolejnych państw z Unii, czy jakiegoś gwałtownego kryzysu politycznego, który doprowadzi do paraliżu Unii Europejskiej, do jakiegoś przekształcenia tejże Unii Europejskiej. To jest, wydaje się, zupełnie realne, bo nawet sprawdzałem, dwa lata temu był sondaż przeprowadzony w części krajów Unii Europejskiej, według którego ponad połowa Europejczyków uważa, że Unia rozpadnie się w ciągu dwudziestu lat. To jest coś, jakby takie przekonanie dużej części społeczeństw europejskich, no ma w ogóle walor samospełniającej się przepowiedni. Być może, tak? Może, może tak być. Nawet jeżeli by nie było obiektywnych czynników rozsadzających Unię Europejską, to po prostu samo przekonanie narodów europejskich, że do upadku Unii dojdzie, może uruchomić procesy, które ten, ten rozpad uruchomią. Także ignorowanie możliwości rozpadu czy kryzysu Unii Europejskiej przez polską klasę polityczną, no to jest przejaw skrajnej niedojrzałości. My nawet jeżeli z Unii nie chcemy wychodzić, to powinniśmy być na to gotowi, brać różne te warianty pod uwagę. I no jest najwyższy czas, żeby odwrócić proces zachodzący przez ostatnie siedemnaście lat, proces pozbawiania się państwa polskiego zdolności do samodzielnego funkcjonowania. My powinniśmy pracować nad tym, żeby mieć takie relacje gospodarcze i z państwami poza Unią Europejską, i również dwustronne relacje z państwami wewnątrz Unii Europejskiej, żebyśmy byli w stanie w szybkim czasie postawić na nogi polski handel, polską gospodarkę, w, który się nagle by znalazł w warunkach bez tego całego unijnego prawa, wspólnego rynku. Powinniśmy mieć urzędników, polityków, którzy są zdolni do prowadzenia polityki handlowej, gdzie można chyba bezpiecznie przyjąć, że w tej chwili takiej zdolności państwo polskie po prostu nie ma albo mają na bardzo niskim poziomie, bo polityką handlową po prostu od siedemnastu lat zajmuje się Unia Europejska, a u nas nie ma żadnego świadomego, centralnego ośrodka, który dbałby o to, żeby taką zdolność państwa polskiego utrzymać. Powinniśmy dbać o odporność polskiego biznesu na przerwanie łańcuchów dostaw wynikającego z z jakiegoś kryzysu w Unii Europejskiej, odtworzenia tak upadku Unii Celnej, co też jest, też jest jakimś wariantem, jakąś możliwością i tu zresztą w dobie pandemii się całkiem blisko do tego, takiej, takiej ewentualności znaleźliśmy. Musimy mieć gotowość surowcową, gotowość energetyczną do tego, żeby funkcjonować jako samodzielne państwo. No to lista jest bardzo długa rzeczy, które możemy i powinniśmy robić, żeby Polskę przygotować na ewentualność polexitu czy rozpadu Unii Europejskiej. I nawet nie snując takich być może dla niektórych apokaliptycznych scenariuszy, tak jak właśnie Polexit czy, czy rozpad Unii Europejskiej, jest też jeszcze jeden banalny powód, dla którego powinniśmy to robić. Otóż jeżeli my będziemy państwem zdolnym, przynajmniej w większym stopniu niż obecnie, do samodzielnego funkcjonowania, to również nasza pozycja negocjacyjna w Unii Europejskiej będzie mocniejsza. Również to sprawi, że trudniej nam będzie coś narzucić, że trudniej będzie nas ustawić w tej roli kozła ofiarnego, chłopca do bicia, w której się w tej chwili znajdujemy. W takiej sytuacji, tak jak Wielka Brytania przez bardzo długie lata, wykorzystując swoją względnie niezależną, wyjątkowo silną pozycję, była w stanie załatwiać sobie różnego raba- rodzaju rabaty i ustępstwa, tak, taką samą drogą no, mogłaby podążać Polska, gdyby u nas po prostu była wola polityczna, żeby nad tą gotowością do polexitu pracować. Paradoksalnie właśnie bycie gotowym do polexitu mogłoby sprawić, że nigdy byśmy nie musieli po to narzędzie sięgnąć.